Cześć, cześć, ja jestem Bajew, a to jest zerowy odcinek z serii na moim kanale, która pojawi się przy premierze Call of Duty Black Ops siedem, czyli Endgame. Endgame to jest zupełnie nowy tryb w, w Call of Duty Black Ops siedem, który łączy mechaniki z Call of Duty Modern Warfare trzy Zombies oraz Call of Duty Modern Warfare dwa D M Z, dodając nowe mechaniki, takie jak na przykład Grapple Hook, Wingsuit, yy, czy niewidzialność. Schemat gry jest bardzo prosty, jest bardzo podobny do M W trzy Zombies. Otóż trzydziestu dwóch graczy wchodzi na mapę Avalon, która zostanie później dodana w Call of Duty Warzone jako mapa do trybu Black Ops dwa zero i wykonuje różne misje, kontrakty i tym podobne. Generalnie Activision bardzo mało nam powiedział informacji dotyczących tego trybu, ponieważ kiedy to nagrywam, był tylko jeden DevTalk i był to DevTalk pro, po premierze, y, trailera do Call of Duty Black Ops siedem. Y, lecz już tam co nieco ujawnili. Mam nadzieję, że w przyszłych tygodniach przed premierą dostaniemy też jakiś DevTalk odnośnie tego trybu, ponieważ jest to dla mnie bardzo ciekawy tryb, z tego względu, że w D M Z grałem bardzo dużo, M W trzy Zombies też, też mi się bardzo podobało. No i lubię te o-, otwarte światy w Call of Duty. I oczywiście nie mogę też zabraknąć Global Progression, czyli grając w kampanię oraz ten tryb Endgame, który właśnie należy do kampanii, yy, możemy, możemy od-, levelować sobie broń, postać, karnet, yy, nabijać, yy, prestiż broni, prestiż konta i tak dalej. Tak więc przechodzimy do pierwszej sceny, która nam, yy, którą nam deweloperzy pokazali.
Avalon isn't just where the story begins, it's where it unfolds.
Tak więc pierwsze, co widzimy, nie jest to cały reskin mapy, taki jaki mogliśmy zobaczyć, yy, w trybie obserwatora na niektórych mapach w Black Ops sześć. Lecz jest to po prostu mapa Avalon, taka, taką właśnie jaką zastaliśmy w tamtej grze. Po prawej stronie możecie zobaczyć zielony dym, a zielony dym w M W trzy Zombies i w D M Z oznaczał ewakuację, więc na no dziewięćdziesiąt pięć procent będzie to extraction shooter. Niektórzy mówili, że to nie jest extraction shooter, lecz no ja od samego początku myślałem, że to jest extraction shooter, ponieważ, e, nie wydaje mi się, żeby Activision chciało r-, tworzyć zu-, zupełnie coś nowego. Po prostu łatwiej było im, e, zrobić reskin czegoś, e, z przeszłości, tak właśnie jak D M Z czy M W trzy Zombies.
It's where the guild is based. And while we won't spoil why that matters just yet, their presence here is no accident. It's a city layered with history and power, hidden agendas, designed from the ground up to serve both the narrative and the gameplay.
Having Avalon as this massive space is a first where we can actually integrate seamlessly into the campaign. You're doing a very specialized mission here, and then you go back to Avalon and you're progressing the story.
It's a place
I pierwsze, co możemy zobaczyć, są to żołnierze gildii, e, czyli naszej frakcji, e, z którą będziemy walczyć.
Em, są to dwa różne e, warianty żołnierzy, tam jeden jest oczywiście rozmazany. E, możemy również zobaczyć, e, jak to A I chodzi, jest to dosłownie wzięte z D M Z, em, czy właśnie mm, M W trzy Zombies, gdzie też byli e, najemnicy. No i możemy zobaczyć tako, takie mm, czerwone niebo. Generalnie w M W trzy Zombies e, w każdej strefie, e, w każdej strefie, która była tak naprawdę poziom trudności, e, zmieniało się to niebo, zmieniało się jakby całe oświetlenie mapy, skybox. E, I zobaczymy, czy to czerwone niebo również będzie, e, będzie ukazywać to, mm, tą, ten poziom trudności. E, Czy na przykład nie jest to Cradle, czyli em, kołyska, z tego co pamiętam po polsku, e, właśnie z Black Ops sześć, które też, które, które też będzie w kampanii Black Ops siedem. E, No i na koniec mogliśmy zobaczyć scenę z wingsuitami. Prawdopodobnie tak będziemy wchodzić na mapę. E, Po prostu, że będziemy wlatywać wingsuitem i sobie możemy wylądować w, w taki sposób w, w każdym miejscu, w jakim chcemy. Nie musimy, tak jak w D M Z czy w M W trzy Zombie, zaczynać tam, gdzie nam gra, gra każe, tylko właśnie mamy tą swobodę, że możemy dolecieć w każde miejsce na mapie. E, No i robić e, misję od razu e, po wylądowaniu.
Where the past and future collide and where the truth about Menendez and the Guild waits to be uncovered.
And as part of the co-op campaign, we're unleashing something bold, the endgame. This isn't just a final mission, it's a proving ground, a culmination of everything you've learned through the campaign, then turned on its head. The endgame is a social experience where you and your squad will need to master abilities, survive overwhelming odds, adapt under pressure, and break the rules of what you thought a campaign could be.
And you get to do it not just with your friends, but there's another twenty-eight players, so thirty-two in total. It is truly a living world.
With this whole new canvas at our fingertips, we want to make sure players could be rewarded in fresh new ways, even if they only play for the story. So for the first time ever, we're proud to announce we're bringing global progression to campaign in Black Ops seven. Earn X P, complete challenges, level up your weapons in the campaign, and bring them into M P, Zombies, or Warzone.
Built for solo or co-op play, this campaign pulls you into a threat that demands your attention, twists your expectations, and reminds you exactly why Black Ops stories are so unique.
No i właśnie tutaj twórcy mówią o tym, o tej Global Progression, czyli właśnie, e, że będzie można robić kamuflaże do, y, dedykowane dla kampanii, nabijać exp konta, prestiż broni, e, prestiż konta, wszystko, nawet daily challenges, wszystko będzie można robić właśnie w tym trybie endgame. E, no i widzimy tam właśnie jeszcze, e, jak em, ten Osprey ląduje.
Oprócz tego widzimy też tarcze, które są używane. Raczej nie będą one do podniesienia niestety, bo właśnie w, w Black Ops sześć nie było tarczy, w Black Ops siedem wydaje mi się też, że nie będzie tarczy. No i tam rozstawienie ulepszenia polowego, takie właśnie rzeczy typowe, które mogą pomóc na polu walki. Tak więc ja właśnie teraz zapraszam Was na streama, który odbędzie się czternastego listopada. Yy, odpalę go od razu po ukończeniu kampanii właśnie z tego trybu Endgame, więc razem będziemy poznawać, yy, co się dzieje na Avalonie. Może jeszcze się uda yy, kogoś yy, dołączyć, na przykład Kawojaka, zobaczymy. Yy, tak więc słyszymy się czternastego, no i do zobaczenia.